Modlitwa Kochający Ojciec. Kochający Ojcze, wszystkie wymyślone słowa na świecie, wyrażone w wymownej prozie, ozdobione emocjami, mówione z przekonaniem, nie mogą konkurować ze słowem przepraszam, kiedy wszystkie inne słowa zawodzą. Są dni, kiedy wszyscy jesteśmy świadomi naszych ograniczeń, świadomi grzechu i odległości, którą tworzymy między nami. Czasami przepraszam to wszystko, co serce może znieść, by wypowiedzieć na głos. To tylko Ty, który czyta i rozumie język naszych serc. Tylko Ty możesz przetłumaczyć nasze przepraszam w modlitwę, którą chcemy się modlić, gdybyśmy mieli w sobie Twoje słowa. Wtedy Ty nam wybaczasz, a przebaczywszy nam, otocz nas uściskiem miłości, przyciągając nas do swego serca, tak jak zawsze miało być. Dziękuję, kochany Ojcze, że słuchasz serc, jak i głosy nasze. Dziękuję. Amen.